Złocieniec jest naprawdę wyjątkowy. Macie najwyższą w Polsce wieżę zbudowaną z klocków drewnianych. Sami przyznacie, że nie jest proste zbudować z tych klocków, a coś takiego, no nie wiem, miarki nie mam, ale liną zmierzyliśmy, także gdzieś później informacja na stronie internetowej podamy, ile dokładnie ona miała metrów. <coughs> Myślę, że gdzieś tam około 12 metrów, tak? Panie Wojtku.
Wiemy, jaka wysokość jest dachu tutaj na hali, odejmiemy pół metra i to będzie wynik.
Jaka? Dobra, w każdym razie jest wysoko. Słuchajcie, tą wieżę zburzymy w ten sposób, że odliczymy od 10 do 0 i na 0 wszyscy rzucimy po jednym klocku, ok? Po jednym, ale może
Nie na 3, nie na 2, tylko na 0.
na 0.
<laughs>
Może się okazać, że jeden klocek nie wystarczy, więc można mieć w pogotowiu po prostu kolejny. Zobaczymy, ale rzucamy po jednym klocku. Wszyscy będziemy razem odliczać. <coughs> Także zaraz już zaczniemy odliczanie. Ja też będę chciał sobie to nagrać.
Paweł, kręcisz? Jo.
Odliczamy. 10,
<laughs> No i co? Do góry rzucać, do góry! Do góry! Dobre, nie? Za duży masę. Jak to mi się podoba? Za dużo waży, wiesz? Do góry! Leci, leci, uwaga! Uciekać! Brawo! Tyle pracy.
Dobra, teraz zbierać.